Ojej, jaka mała porcja huby buby. A ja mam średnią porcję cukierków. O rany! Wow, to największa porcja miętusów w żelu na świecie. Widzicie to? A co to ma być? Tak, tak, mam najmniejszą porcję, ale zaczynam jako pierwsza. Mmm, jaka pyszna guma. Można też z niej nadmuchać balona. Ekstra. Wielkie mi co? Ja jestem następny. Lecimy! Czekaj. Mogę ja być następna? Proszę! Ech, no dobra, niech ci będzie. Dzięki, Kenny.
Mmm, yummy.
No to próbujemy. Wow, co za pyszności!
Mmm, yummy.
Ojej, jak zimno! Wygląda na to, że mam nową supermoc. Lodowaty oddech. Super, tylko robi się tu zbyt zimno. Brrr. Ratunku, z- zamarzłem. Nie mogę się ruszyć. Chyba przesadziłam. Przepraszam. Ten serowy makaron jest taki mały. Wow, Ashley ma więcej szczęścia. Wiem i bardzo się z tego cieszę. O rany, nie mogę uwierzyć, jakiego mam farta! Oj, a on będzie jadł ten makaron? Nie wiem, ty zaczynaj. No dobra. Mmm, co za zapach. Będę jadła pałeczkami tak jak należy. Co? Czemu mi się nie udaje tego złapać? A, dobra, zjem to bez pałeczek prosto z opakowania. Mmm, pyszka. O, dziewczyny, ale miałem sen. O jacie, to nie był sen! Dostałem ogromną porcję makaronu, widziałyście to? Spokojnie, jeszcze zdążysz się nim nacieszyć, a teraz moja kolej. Spróbuję. O rany, nie spodziewałam się, że to będzie takie dobre. Totalny odlot. A co powiesz na ketchup? Bez niego smakuje lepiej. Mmm, ten makaron ma niesamowity serowy smak. Nie chcę go niczym zepsuć.
Hmm? Co? Już nie ma? Ech, kto następny? Moja godzina nadeszła, hurra! Dajcie spokój, dziewczyny, tak się cieszę, że mam ochotę tańczyć! W przeciwieństwie do Ashley, sam serowy smak mi nie wystarcza. Chcę dodać jak najwięcej keczupu. Mmm, co za pyszności! Od dawna o czymś takim marzyłem. Przy okazji mam tu niezwykły widelec, na który można bardzo szybko nakręcić makaron. O tak, najważniejsze to nadążać z wrzucaniem go do buzi. Druga ręka mi w tym pomoże. A, jestem zachwycony! Wydaje mi się, że całe życie czekałem właśnie na tę chwilę. Om nom nom, co za wyżerka! Kenny chyba oszalał. To na pewno! Ach, to było niesamowite! Jak to? Dopiero zacząłem! To nie mogło skończyć się tak szybko! Och, dziewczyny, jesteście takie śmieszne. Przepraszam, wiem, że troszkę przesadziłem. A to moje, oddaj! O, mam nadzieję, że nie będziecie miały nic przeciwko, jeśli dojem swoją porcję. O manierach to on chyba nie słyszał. Haha, co za śmieszna kola! No, jest zrobiona z galaretki. To naprawdę zabawne. Ja bym powiedziała, że niesamowite! Co za szczęście! No, moją kolę ledwo widać, bo jest taka mała. Ale to lepsze niż nic. Mmm, jaka fajna! Będę się delektować każdym kęsem. O tak. Ej, Ashley! Zabieraj ręce, to moje. No okej, mam jeszcze całą średnią kolę i już wymyśliłam, jak ją zjem. Zobacz. Najpierw przekroję ją na dwie równe części, a następnie podzielę ją na takie małe kwadraciki. Fajnie to wymyśliłam, co? Spróbuję. Mmm, o rany! Pierwszy raz w życiu jem galaretkę o smaku coli i bardzo mi to smakuje. Ej, Kenny, a co ty tutaj robisz? E, dobra, rozumiem. Auć! Dobrze ci tak. Mmm, co za uczta. To jest takie pyszne, po prostu palce lizać. Chcę zjeść wszyściutko.
Mniam. Rewelka. No nareszcie moja kolej, żeby spróbować moją mega pyszną kolę. Zacznę od góry. O tak, ale pyszne. Koleżanko, pora zdjąć z ciebie tę etykietkę. <laughs> Jak zabawnie się trzęsie. Wpadłam na świetny pomysł. Włożę galaretkę do największego pucharka, jaki mam. Och, to nie było proste. A teraz za pomocą suszarki stopię moją kolę. O tak. Jak to apetycznie wygląda. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. O jacie! To jest jeszcze pyszniejsze niż na początku. Więc kontynuujmy naszą pracę. Myślałam, że to pójdzie szybciej, ale jestem pewna, że jest tego warte. Gotowe! Wow! A teraz czas spróbować tego, co mi wyszło. O rany, jakie to jest ciężkie! O tak, miałam rację, to jest jeszcze pyszniejsze niż na początku. My też chcemy! Spokojnie, ludzie! Mm, nie udało się. O jacie, Roxy! Wypiła wszystko naraz. No i to było niesamowite.
Mmm, yummy.
Nawet nie macie co marzyć. Znowu porażka. To najmniejsza porcja strzelającej posypki, jaką widziałam. A ja mam średnią porcję i mega się z tego cieszę. O jacie! Dostałam największą porcję. Tak, to będzie super. Jeśli jesteś pierwsza. Dobrze, zobaczmy, co z tego wyniknie. Ha! Jak wam się podoba mini pokaz fajerwerków? I po wszystkim. Auć! Ostrożniej! Dobra, teraz moja kolej, żeby spróbować strzelającej posypki. Mmm, patrzcie, chyba zaczyna się prawdziwe show! Fajnie, podoba mi się. Zastanawiam się, co się stanie, jeśli wsypię do buzi całe opakowanie. No to lecimy! Przygotujcie się! Zaraz będzie coś wielkiego!
A, chyba pokaz wyszedł spod kontroli! Aj! Nie, tylko nie to! A! Moja cała posypka wylądowała na stole! Ratuj się kto może! O rany! Ale fajerwerki! O, czy wszyscy żyją? Daliśmy czadu! To kola? Czemu taka mała? Ja mam więcej szczęścia! Wow! Co za ogromna butelka! I cała moja! Nie mogę uwierzyć w swoje szczęście! O, Miley, spójrz na tę kolę! To prawda, jest malutka, ale na pewno jest pyszna! Tylko za nic nie mogę jej wycisnąć! O tak! Jakie to jest dobre! Kontynuujcie, ja skończyłam. Jestem gotowy na wyżerkę! Ej, czemu ta galaretka nie wyłazi? No dalej! Mm, dobra, nie idzie. No to zaraz coś wymyślę. Mam tu specjalne narzędzie. A, od razu lepiej. Mmm, jakie to pyszne. Ach, warto było się postarać. Miley, teraz ty. Super! Bez problemu uporam się z tą ogromną porcją. O, nie wiedziałem, że Miley jest taka silna. O rany! No dalej! No dalej! Udało się! O, to było mocne! Widzieliście? Dałam radę. Teraz sobie zjem. Ojej! Co za kwasota! Aj! Nie dam rady tego jeść. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Nawet nie chciałam. Wow! Hurra! Mam sporą paczkę chipsów.
Takie małe opakowanie! Liczyłem na więcej. No cóż, lepsze to niż nic. Mmm, jakie pyszne chipsy! Aż nie mogę się oderwać. Ach, jak smacznie chrupią. Co, już wszystko zjadłem? Świetna bransoletka! Okej, moja kolej, spróbujmy. Mmm, jakie pyszne! Wow, Miley ma taką ogromną paczkę! Ja też chcę. Ona ma tak dużo, a ja miałem tak mało. Trzymaj się, trzymaj się! Co? Stój! Oddawaj moje chipsy! Jak mogłeś je ukraść? Oddawaj, bo... Czekaj. Chciałem ci tylko coś pokazać. Co tam masz? Wideo? To ciekawe. Chłopak na filmiku mówi, że pod spodem paczki jest sos? Pilnie trzeba to sprawdzić. No, no, spójrz! Odwracamy? Oto i sos! Mówiłem ci, a ty byłaś na mnie zła. No, jesteś taki mądry. Częstuj się. Dzięki. A ty spójrz tutaj. Co za ogromne opakowanie. Nie mogę z niego wydostać chipsów. A dobra, położę je na boku, mogłam od razu tak zrobić. Tak jest o wiele łatwiej. Te chipsy są pyszne. Chwila. A gdzie one się podziały? Na drugim końcu brakuje dna. Ej, co wy wyprawiacie? Czy oni naprawdę zjadają moje chipsy? Zaraz im pokażę. Nie, nie trzeba! Macie przechlapane, to były moje chipsy! Wygląda na to, że tym razem nic nie dostałam. A ja mam pysznego burgera. Jak się cieszę! To ja mam prawdziwe szczęście. Nigdy nie widziałem tak wielkich burgerów. Och, co za zapach. Mój pyszny, mój mięciutki, mój kochany. Quentin, Quentin! A, no tak, zobaczmy, co jest w środku. Jaka ciężka bułka. No dalej, dasz radę. Jeszcze trochę. A, co jest? To straszne! O nie! Pomocy!
A! To był sen? To był sen! Uff. Zobaczmy, co jest w środku burgera. Chociaż troszkę się boję. Chyba nic niezwykłego. A, kotlet jest super! Nie mogę uwierzyć, że nic nie dostałam. Sprawdzę stół za pomocą moich specjalnych okularów. Co my tu mamy? Mikroburger! Widzę go. Zaraz spróbuję. Pyszny, ale bardzo mało. Miley, chcesz spróbować? Nie, dzięki. Mam swojego burgera. I zaraz go spróbuję. Dodam keczupu, żeby było smaczniej. Chcę go spróbować. Może uda mi się odłamać kawałek. Nie uda ci się. Zjadłaś już swojego burgera. Teraz moja kolej. Dodam jeszcze sosu serowego. Emily, mam cię już dosyć. A masz. Nigdy więcej nie będziesz brać cudzego jedzenia. Dobrze ci tak. No, w końcu zostaliśmy sam na sam. Mój pyszniutki burger. Co za wyżerka. Fu, to obrzydliwe. Aż straciłam apetyt, patrząc na ciebie. Ojej, zaraz się przewrócę. Wydaje mi się, że troszkę się przejadłem.